Alicja Majewska zaśpiewała nam piosenkę na dobranoc. Ja zanim Państwa pożegnam, przeczytam program jutrzejszy. O siódmej dziesięć uprawa roślin, o siódmej czterdzieści mechanizacja rolnictwa. Program dnia o ósmej dziesięć. ósma piętnaście tydzień na działce. O dziewiątej dla młodych widzów Sobótka. O dziesiątej trzydzieści pierwsze wiadomości. dziesiąta czterdzieści na wierzbowym listku. W świecie ciszy o jedenastej dziesięć. Telewizyjna lista przebojów jedenasta czterdzieści. jedenasta pięćdziesiąt pięć telewizyjny koncert życzeń dla honorowych krwiodawców. dwunasta dwadzieścia pięć z potrzeby serca. O dwunastej pięćdziesiąt pięć telewizyjne biuro pośrednictwa. trzynasta piętnaście Chopin i George Sand, część trzecia. trzynasta pięćdziesiąt Morze wokół nas. Magazyn Zdrowie o czternastej trzydzieści. Popołudniowe wiadomości o piętnastej. O piętnastej pięć w cyklu Antologia Dramatu Powszechnego Hedda Gabler Ibsena. Potem o siedemnastej program rozrywkowy Grube Dudy, czas na Poznanie. siedemnasta piętnaście losowanie dużego lotka. Studio Sport siedemnasta trzydzieści. Telewizyjny magazyn młodych osiemnasta trzydzieści. Dobranocka jak zwykle dziewiętnasta, a potem o dziewiętnastej dziesięć z kamerą wśród zwierząt Jaszczurki, część pierwsza. Główne wydanie dziennika dziewiętnasta trzydzieści. Po dzienniku o dwudziestej wyświetlimy angielski film fantastyczno-naukowy Saturn trzy. Magazyn Czas dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć. O dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć siedem dni na świecie. dwudziesta druga pięć ostatnie wiadomości. dwudziesta druga dziesięć sportowe rytmy tygodnia. Czas wydanie specjalne o dwudziestej trzeciej. I na zakończenie o dwudziestej trzeciej trzydzieści jugosłowiański film w kinie nocnym Zakład. Proszę Państwa, to wszystko będzie jutro. Zapraszam zatem jutro rano od godziny już ósmej dziesięć będę Państwa witała. A dzisiaj życzę dobrej nocy. Dobranoc Państwu.